Wiele lat przyszło nam czekać na kolejną część Mafii, czyli jednej z najbardziej filmowych gier, która udowodniła, że gry mogą być czymś więcej niż tylko czystą rozgrywką, ale mogą być także nośnikiem ciekawych historii, które mogą być stawiane obok książek czy filmów. Pierwsza, najważniejsza część, która miała ogromny wpływ na moje życie, spowodowała, że zaczęto chcieć czegoś więcej od kolejnych produkcji. Powstały kolejne części, które biorąc pod uwagę samą fabułę, nie dorównywały części pierwszej, ale to jest moje osobiste zdanie. Jakże wielka radość się pojawiła, kiedy postanowiono nie zakopywać tej serii, tylko starać się jeszcze coś z niej wykrzesać. Jak to wyszło? Przekonajmy się. Mafia The Old Country swoją premierę miała 7 sierpnia 2025 roku i została wydana przez twórców remake'u pierwszej części oraz części trzeciej, czyli przez Hangar 13. Twórcy już po początkowym rozczarowaniu odkupili swoje winy. Było to spowodowane tym, że trzecia część ogólnie nie została ciepło przyjęta przez fanów. Ja osobiście stałem po drugiej stronie barykady, ponieważ większość elementów mi się podobało, ale rozumiem zdanie innych graczy, ponieważ gra poszła zupełnie w inną drogę, starając się dogonić mainstreamowe produkcje. Teraz przyszła pora na kolejną część, jednak twórcy zdecydowali się na stworzenie prequela. W Mafii The Old Country trafiamy na Sycylię. Początkowe lata XX wieku. Zatem możemy liczyć na zupełną zmianę klimatu, ale także realiów, ponieważ po raz pierwszy trafiamy do Europy, ale także do czasów, kiedy to technologia nie była na tyle rozwinięta, więc przy początkowych zapowiedziach fani zastanawiali się, jak zostaną rozwiązane kwestie związane z podróżowaniem. Twórcom jednak udało się znaleźć rozwiązanie. Historia opowiada o postaci, która nazywa się Enzo. Jest on górnikiem, ale już na początku możemy zauważyć, że nie jest to jego dobrowolna decyzja. Po kilku początkowych sytuacjach trafia on przez przypadek na tereny rodziny Dona Torrisiego, u którego rozpoczyna swoją pracę, wybierając o wiele lepsze życie, przynajmniej tak on uważa, niż dotychczas. Trochę też nie ma wyjścia, ponieważ podpadł śmiertelnie swojemu poprzedniemu pracodawcy. Tak oto rozpoczyna się przygoda bohatera, który będzie miał okazję wzorem poprzedników piąć się po szczeblach kariery mafijnej, wykonując początkowo bardzo proste, nawet pod względem moralnym zadania, jednak jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, z czasem nie będzie miał wyjścia i będzie musiał działać wbrew sobie, spotykając grono różnorodnych postaci, które poprowadzą go po tej drodze, ale także nie do końca ich zamiary będą jasne.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę historię, mamy tutaj przedstawione to, co było w poprzednich częściach, czyli pniemy się po szczeblach kariery i jest to pokazane w bardzo dobry sposób. W pewnym momencie można nawet zauważyć, że poniekąd, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten tytuł, jest on dokładnym przeniesieniem schematu części pierwszej. Twórcy bardzo bezpiecznie do tego podeszli i w tym momencie się to tak naprawdę sprawdziło. To, co było najmocniejszym punktem, jeżeli weźmiemy pod uwagę pierwszą część, która zapoczątkowała cały cykl, sprawdza się tu bardzo dobrze. Co prawda wiemy, że jesteśmy już doświadczeni po wielu podobnych tytułach i możemy niektórych rzeczy się spodziewać, ale nie zawsze tak to jest, ponieważ od czasu do czasu natrafiamy na różnego rodzaju twisty fabularne i sprawiają one, że naprawdę chcemy śledzić tę historię, ponieważ jest ona przedstawiona w bardzo filmowy, bardzo dobry sposób. Można powiedzieć, że jest to poniekąd nieco film interaktywny. Kolejną rzeczą, która tutaj zwraca na siebie uwagę i która jest bardzo dobrze wykonana, są postacie i ich rozwój na przestrzeni gry. Sam nasz główny bohater, widzimy, jakie rozterki się u niego pojawiają z każdym kolejnym dniem. Widać to na twarzy, widać to poprzez jego decyzję. Stara się on jednocześnie nie zawieść swojego nowego pracodawcy, ale także stara się troszkę żyć według własnych przekonań. Bardzo często, jak to bywa w tego typu produkcjach, musi przystać na to, co każe mu robić pracodawca. Ale jest to tak naprawdę tylko jedna postać, która się tutaj wyróżnia, ponieważ cała gra ma postacie, które się wyróżniają na każdym kroku i widzimy ich przemianę, widzimy w kluczowych momentach to, w jaki sposób one się zachowują, co naprawdę myślą i faktycznie z nimi się zżywamy i chcemy śledzić ich kolejne losy w każdym fragmencie. Jest to spowodowane wieloma aspektami, nie tylko samą historią, psychologią postaci, ale także tym, jak te postacie wyglądają, jak brzmią i chcemy je śledzić wzorem poprzednich części. Także postacie są w bardzo dobry sposób tutaj przedstawione. Co się tyczy, jeżeli mówimy o tej produkcji, to możemy zwrócić uwagę na filmowość. I cutscenki, i filmowość są naprawdę na wysokim poziomie. Nieraz od czasu do czasu są one dosyć długie, ale chce się je oglądać, chce się poznawać te postacie, mimo tego, że cała gra zawiera mnóstwo klisz znanych z chociażby filmów czy książek związanych z mafią czy gangsterami. Ale tutaj wzorem poprzedniczek chce się to oglądać i jest to najważniejszy punkt, biorąc pod uwagę i postacie, i filmowość, i historię. Jest to wszystko na bardzo wysokim poziomie. Tak samo świat przedstawiony. Jeżeli weźmiemy pod uwagę grafikę, która tutaj się nam pojawia, to jest ona w bardzo dobry sposób przedstawiona. Chce się zwiedzać Sycylię, chce się nie tylko wizualnie doświadczać tej gry, ale także poprzez muzykę, która jest charakterystyczna dla danej epoki, dla tego klimatu, ale również przez Voice acting, który jest tutaj także na wysokim poziomie. Postacie widać, że aktorzy, którzy odgrywali te postacie, wczuli się w swoje postacie i są oni bardzo przekonujący. Co jeżeli sobie spojrzymy na materiały różnego rodzaju przed rozpoczęciem produkcji, to możemy zauważyć, że nie do końca to może wyglądać, że spełni swoje zadanie, ale w praktyce widzimy, że naprawdę sceny kluczowe dla historii są przedstawione wizualnie w bardzo dobry sposób i chce się je oglądać i oglądać. Szczególnie jest to dobre dla fanów, którzy wychowali się na tego typu cutscenkach, które były chociażby nagrodą na to, że udało nam się ukończyć jakiś etap. Tutaj mamy tego bardzo dużo. Co więcej, w grze naprawdę chcemy zwracać uwagę na różnego rodzaju easter eggi, ponieważ widzimy, że poprzednie części nie zostały zapomniane i mamy tutaj bardzo dużo, a dla wprawnego oka jeszcze więcej różnego rodzaju easter eggów, które się pojawiają nie tylko w samych postaciach, ale również w nazwach, w miejscach. Także jest to raj i być może każdy fan, który przysiądzie po raz kolejny do tej produkcji, odkryje coraz to więcej różnego rodzaju easter eggów, które bardzo cieszą oko i widzą, że ten świat jest stworzony w określony sposób i zawiera również różnego rodzaju elementy z innych części. Jednak to, co jest najważniejsze w tej produkcji, spełnia swoje zadanie, jednak trzeba także zwrócić uwagę na to, że gra posiada także minusy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę różnego rodzaju minusy, to trochę się ich tutaj zbierze. Po pierwsze, jeżeli weźmiemy pod uwagę system walki. Tutaj w tej grze mamy możliwość taką, że do większości misji możemy podejść na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy wykonać misję po cichu. W większości przypadków jest to bardzo zalecane, ale możemy także iść i stoczyć bezpośrednio walkę z przeciwnikami. Walka, jeżeli weźmiemy pod uwagę mniej cichy sposób, to jest tradycyjną walką taką, jaką mamy w różnego rodzaju innych produkcjach. Możemy chować się za osłony, mamy do wyboru szereg broni, z których możemy skorzystać. Są one przygotowane adekwatnie do czasów, w których się gra odbywa, ponieważ nie są one tak precyzyjne jak współczesna broń. Mamy też bardzo dużo do wyboru. Z kolei jeżeli weźmiemy pod uwagę i będzie bardziej nam pasował sposób bardziej cichy, to możemy eliminować wrogów, zakradając się do nich i możemy ich poddusić, zostawić albo użyć naszego noża, którym szybciej będziemy eliminować ich i następnie musimy się pozbyć ciał. I to jest jeden z pierwszych minusów, jaki się tutaj pojawia, ponieważ są w grze drobnostki, które burzą nieco imersję i jest to chociażby wrzucanie ciał do skrzyń, które możemy spotkać. I po pierwsze, mamy taką sytuację, że tych skrzyń jest bardzo dużo, są one pewnego rodzaju ułatwieniem nam na drodze i do jednej skrzyni możemy wrzucać więcej niż jedno ciało, a co więcej, mamy tutaj troszeczkę błąd, jeżeli weźmiemy pod uwagę wizualność tej gry, ponieważ ciało, które wrzucamy któreś kolejne, to ciała poprzedniego w tej skrzynce nie widzimy, więc troszeczkę zaburza to imersję. Takiego typu błędów jest tutaj trochę, czasami postacie, jeżeli zostaną pokonane, wyginają się w różne dziwne sposoby i wtedy mamy problem.
jeżeli chcemy po raz kolejny poczuć imersję. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę dalsze elementy związane z walką, to przeciwnicy jest to być może największy minus, jeżeli chodzi o tę produkcję, ponieważ sztuczna inteligencja jest na bardzo niskim poziomie. Przeciwnicy czasami podchodzą do nas, podchodzą pod naszą lufę, jeżeli strzelamy, czasami przeładowują idąc do nas, czasami nie ukrywają się za osłonami, a czasami się ukrywają przez cały czas i mamy problem, żeby ich pokonać, podbiegają z różnych stron, idą nie w tym kierunku, w którym powinni. I to samo, jeżeli weźmiemy pod uwagę sztuczną inteligencję naszych towarzyszy, ponieważ w trakcie gry czasami ktoś nam towarzyszy, to też jest element związany ze sztuczną inteligencją oraz z imersją, ponieważ postać, załóżmy, jeżeli się skradamy, to postać czasami wychodzi i przeciwnik widzi ją na swojej drodze, ale tak naprawdę nie zauważa, ponieważ on działa tylko na nasz widok, a nie na naszego towarzysza. To też burzy imersję. Kolejny minus, jeżeli weźmiemy pod uwagę, jest walka na noże. Jest to element, który był promowany w wielu materiałach, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co się działo przed premierą, i jest on bardzo charakterystyczny dla Sycylii, dla tamtych czasów, jeżeli weźmiemy pod uwagę elementy mafijne. Jednak trzeba sobie powiedzieć, że te elementy, jeżeli weźmiemy walkę na noże, wyglądają wszystkie w dokładnie taki sam sposób i można co nieco powiedzieć, że dotyczą one przede wszystkim bossów, których spotykamy na swojej drodze i bardzo często dochodzi do sytuacji, że musimy ich pokonać na noże. Jeżeli wypracujemy sobie na samym początku, jak to wszystko działa, to każdego kolejnego bossa pokonamy w bardzo prosty sposób. Tak samo sytuacje, które się dzieją przed i prowadzą do tej walki, są mało realistyczne i też bardzo przewidywalne, ponieważ spodziewamy się, że do takiej walki tutaj dojdzie. Jest to element, który miał swój potencjał, ale nie został do końca wykorzystany. Tak samo jeżeli weźmiemy pod uwagę poziom trudności. Jeżeli zdecydujemy się na któryś ze sposobów, przede wszystkim na sposób skradania się, to naprawdę bardzo szybko możemy wszystkie poziomy przejść, ponieważ wrogowie są ustawieni w taki sposób, żeby ułatwić nam przejście. Być może twórcy zdecydowali się, możemy dostosować poziom trudności, a być może twórcy postanowili, żeby skupić się przede wszystkim na fabule, jednak powinno to być zbalansowane. Kolejnym minusem jest to, że w grze pojawia się rozwój postaci. Jest on mały, jest to poniekąd, można powiedzieć, że taki dodatek, ale sprawuje on tutaj pewnego rodzaju rolę. Możemy tutaj wzbogacać naszą postać o różnego rodzaju umiejętności za pomocą paciorków i medalików, które zbieramy na swojej drodze. Jest to bardzo klimatyczny element, jeżeli weźmiemy pod uwagę realia, w jakich się odbywa ta produkcja, ale jest to tak naprawdę niepotrzebne, ponieważ są to ulepszenia, które zwiększają chociażby zadawane obrażenia czy regenerację życia naszej postaci. Jest to dodatek, który jest miły i jeszcze bardziej ułatwia nam grę, ale jest niepotrzebny, bo nieco odbiega od pierwowzoru i dodaje niepotrzebny element, który w tej produkcji jest niepotrzebny. To samo jeżeli weźmiemy pod uwagę Elementy kosmetyczne, ponieważ w grze, tak jak było mówione, można jeździć samochodem. Jest to rozwiązane w bardzo dobry sposób, mamy do wyboru różnego rodzaju pojazdy. Przeważnie są one narzucane przez daną misję, ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak gra jest prezentowana, jaka jest narracja, to bardzo często jeżeli jedna misja się kończy, to pojawia się kolejna misja. Jest to także troszeczkę inny element, jeżeli weźmiemy pierwowzór. Podobne elementy były w remake'u części pierwszej, ale zaczynamy jakby już w akcji i mamy możliwość od czasu do czasu na wybór samochodu, ale także na wybór konia i możemy także kupować elementy kosmetyczne i do konia możemy zmieniać jego wygląd. Tak samo jeżeli weźmiemy pod uwagę samochód, mamy różnego rodzaju parametry, ale przeważnie bierzemy to, co gra nam daje w tym miejscu. Nie jest to potrzebne, jest to nie tego rodzaju produkcja, więc jest to, można powiedzieć, element, na którym twórcy niepotrzebnie spędzali aż tak dużo czasu. W grze jest możliwość wyboru jazdy swobodnej, którą znamy z pierwowzoru i mamy możliwość pojeżdżenia sobie po całej mapie w celu chociażby wypróbowania różnego rodzaju pojazdów. Gra zawiera także znajdźki, podobnie jak to miało miejsce w poprzednich częściach i w remake'u, nie w pierwowzorze, ponieważ w pierwowzorze tego nie było. W pierwowzorze były tylko misje poboczne, tutaj także misji pobocznych nie ma, jednak jest bardzo dużo znajdziek. Jednak zależy, jakich szukamy. Jeżeli poszukamy listów, to listy sprawiają, że poznajemy coraz bardziej ten świat. Jest wiele odwołań do różnego rodzaju rzeczy, które działy się w innych częściach, ale mamy chociażby do zebrania lisy, tak samo jak miało to miejsce w remake'u, jednak jest to tak naprawdę strata czasu, bo nic wielkiego one nie wnoszą. Są to tylko elementy dla kolekcjonerów i są to elementy dla osób, które chcą jeszcze więcej czasu spędzić z tą produkcją. Nic poza tym się tutaj nie dzieje. Kolejnym elementem, który można powiedzieć jest tutaj na minus, jest to, że sporo misji nie ma unikalnych momentów pod względem gameplayu, ponieważ mamy podobne strzelaniny, podobne pościgi, jednak twórcom udało się zachować to, co można było zauważyć w części pierwszej, czyli misje są w pewien sposób na tyle charakterystyczne, nie są one jakieś wygórowane, ale jednak je zapamiętujemy. Nie toną one w morzu misji bardzo podobnych do siebie, jednak mają one podobne założenia. Bardzo często właśnie strzelamy, mamy pościgi, pojawia się nawet tutaj, można powiedzieć, wyścig, który jest jakby hołdem dla części pierwszej, także twórcy chcieli wziąć wiele elementów z pierwowzoru i przedstawić to w nowej produkcji. Zatem trzeba powiedzieć, podsumowując, że jest to gra, która spełniła założenia, jakie ja jej postawiłem, ponieważ przede wszystkim zależało na ambitnej produkcji, jeżeli weźmiemy pod uwagę historię, postacie oraz klimat i atmosferę tamtych czasów. Pozostałe elementy były dodatkiem, ponieważ prawdę mówiąc, jeżeli spojrzymy na część pierwszą, to po latach spojrzymy na to, że wiele elementów, chociażby związanych ze strzelaniem czy z jeżdżeniem pojazdami, Te elementy się bardzo zestarzały, natomiast historia jest cały czas uniwersalna i tutaj można powiedzieć, że przede wszystkim jest to produkcja lepsza od Mafii 2 i Mafii 3. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że może ona stać, jeżeli weźmiemy pod uwagę historię, być może jest to założenie zaraz po premierze, po latach może się to zmienić, można postawić na piedestale obok części pierwszej. Nie przeskoczy Mafia The Old Country części pierwszej, ale stoi i znajduje się za plecami dosłownie części pierwszej. I twórcy, można powiedzieć, że już teraz nabrali troszeczkę doświadczenia, wiedzą, w jaki sposób wykonywać różnego rodzaju elementy, także można dać im kredyt zaufania i czekać na kolejne części, ponieważ oni czują ten klimat i mogą to robić dalej. Jest to produkcja być może dla wielu nie wyróżniająca się, ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko same elementy rozgrywki, gameplayu, czyli elementy typowe dla gier komputerowych, nie są one na najwyższym poziomie, natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę narrację, historię, postacie, naprawdę warto się z tym zapoznać i od czasu do czasu nawet może się pojawić łza w oku, ponieważ przywiązujemy się do postaci, z którymi obcujemy. Można powiedzieć, że twórcy spełnili oczekiwania graczy. Ja w tym momencie żegnam się z wami, zapraszam do śledzenia kolejnych materiałów związanych z grami, tymi starymi, jak również z nowościami. Tymczasem trzymajcie się.